A jak ta świe... Ty no, ty, no ka... No coś się zbugowało. Znaczy, no ja mogę... Pff, no ja mogę... Pff, czekaj. U F O, chodźmy grać w U F O. Idziemy szukać części do Kerfusia Omega. A która jest godzina? dwudziesta. No w nocy chyba nie ma sensu za bardzo iść sprzątać, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Kurczę, lipa jest trochę. Ewentualnie mogę jakieś eventy popatrzeć, czy będą. Plan jest na stworzenie Omega Kerfusia, tylko że to jest plan, który mi prawdopodobnie zajmie... Oj, jutro cały dzień. O matko, nie wiem kolego, tak szczerze. Cały stream dzisiaj? No dzisiaj to na pewno, ale nie ma opcji, że dzisiaj to zrobię. To, to jakby wykracza poza moje możliwości ludzkie. Widzę chuja. Mówiłem! Mówiłem! Patrz, patrz! I myślisz sobie, co to za gość? Taki gość. I patrz to, widzisz to, Remek? Pa, pa, pokażę ci coś. Ty myślisz sobie, to jest manekin, nie? Pa. Pa, widzisz to? O, czekaj. No. I o to chodzi. Teraz plaża. Teraz idziemy odkrywać sekrety. Czy włożyłem lalkę do mikrofali? Nie, nie, nie. Ale wiem, że mogę to zrobić. Zrobię to kiedy indziej. Dobra, to co? Do tego? O, no nie gadaj. Serio? I tego już nie pokazuję, no dobra. Czekaj, ale to miało być w okolicach... Ej, czekaj! A to nie miało być w okolicach Romeo? Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ale nie, tutaj... O. Ej, coś mi się pomieszało chyba.
Ha? Ej, poczekaj, czy to mi pokazuje tę rurę? Niemożliwe. Ej, nie! Ej, poczekaj. A tu? Ha? Świeca? Ty, a gdyby wziąć tę świecę do tego domu, gdzie były te takie jakby... Co tam było? To było takie jakby, jakby tam demona jakiegoś chcieli przyzwać. A jak ta świe... Ty no, no... No coś się zbugowało. G G. Miejmy nadzieję, że świeca nie była potrzebna. Ej, a da się spawnić itemy? Ej, przecież to jest plastik. Wydaje mi się, że muszę pójść do Romeo, bo tutaj chyba nic nie będzie. Plus mi się trochę pomieszało. O, kawałek szczotki? Ej, nie wiem, mam wrażenie, że to są same śmieci. I że tak turbo. Czekaj, podejdę tu. Dobra, nie ma tu nic. Wracam do auta i jedziemy do Romeo. Ty, może to tutaj jest? Bez kitu. Bez kitu. No to jest Romeo. Ewidentnie Romeo. Ojej. No nie gadaj. Odłamek metalu.
No nie gadaj. No nie gadaj. No przecież to tu było. Stare drewniane pudełko. Przegub kulowy. Tak! Co to? To jest potrzebne do zbudowania czegoś, co się nazywa Kerfuś Omega. I trzeba mu zrobić kończyny, kończyny, nogi, ręce i tak dalej. Moduł A I trzeba mu do głowy wgrać. Że tu? Nice. Kolejne. No i pewnie to ca... Ty nie gadaj! Ej, teraz sobie przypomniałem. Ej, takie wysepki widziałem jeszcze z dwie. Ty, i może w każdej z nich jest coś do znalezienia. Tylko trzeba wykrywać metalu mieć. Dobra. S. Ty, a jak podnoszę do góry, to o co chodzi? To chodzi... Ty, dobrze to działa? Czy to działa tam, gdzie ja stoję może? Ty, no nie wiem w sumie. Hmm. Tam, gdzie celuję? No coś ewidentnie się tu coś zepsuło. Czekaj, tam gdzie celuję kropką, czy tam gdzie celuję tym metalowym czymś? Ty, może tu chodzi o kropkę, a nie o metalowe coś. A, wykrywaczem. Ja pierdzielę, no misklik. No dosłownie. <laughs> Ty, i zacząłem kopać tu, no. O, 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 o. Ej, no co jest? Nie no, ale co się stało? Nie no, nie pierdol. Nie pierdol. Ty, to trochę, trochę mi się kojarzy szukanie Buried Treasure w tym. W Minecrafcie.
Ej, nice! Dobra, czyli to było dwanaście. Zajebisty dzień. Dzień typu... Ty no, wykopaliśmy wszystko, nice. Czy jakieś eventy były? Nie, jak, dzisiaj, dzisiaj nie było żadnych nowych. Co jest w sumie przykre. No nie było nic nowego w sumie. Słodki Jezu. Ale żyje i o dziwo nawet się nie rozbiło nic. <gasps> Czy to jest asteroida? Asteroida chyba. Co to jest? <laughs> Ja pierdolę. Nie no, to jest skandal. Nie wiem, ktoś mnie prankuje. Autentycznie. A jak to naprawić? Czy po prostu nie mogę póki co? Ty no, ktoś mnie prankuje podle. Jestem ofiarą pranków. Czy widziałem klip, jak McKyler mówi, że śpi w folii aluminiowej? Najpewniej troluje. Nie no, to jest trolling.
I powiem tak, bez folii aluminiowej do snu na przykład ja jak się kładę, się nie obejdzie. Ja muszę sobie postawić pionową ścianę, żeby odbijało rezon, bo się kurwa spać nie da. No nie da się kurwa spać, no. Normalnie jakby cię ktoś do prądu podłączył i, i, i kurwa chuj, i przez ciebie cały czas prąd elektryczny przechodził. No wyobraź sobie tak cały dzień kurwa, no. Znaczy w dzień tego nie czujesz, w dzień to tylko podłoga drży. Ale... Ale w nocy jak się kładziesz, no to kurwa całe łóżko napierdala, jakbyś się ruchał na nim, no kurwa. Tylko że w mikrodrganiach, tak? I to jest czuć ewidentnie, tak? Jakby ci normalnie prąd, po, jakby prąd był przewodzony przez nawet drewno, kurwa, tak to wygląda, no. To jest tak, jakbyś kurwa dotknął z lekkim przebiciem obudowy komputera, takie uczucie na całym ciele masz.
Nie, to trolling najpewniej. I on ma dzieci? Ale nie no, posiadanie dzieci nie jest zbyt skomplikowane, po prostu musi dojść do seksu. Akurat st- jakby stworzenie życia jest na tyle nieskomplikowane, że nawet nasi przodkowie to bez problemu robili, którzy w sumie nie byli jakoś super rozwinięci.
Czy na tej śmiesznej zabawce pokażę, co wygląda jak kotek? No nawet tak nogi rozchyla, tak dziwnie. Tak. I nawet ty, nawet taką minkę ma. Ty, no zobacz. Naprawdę, no ma taką minkę, taką... No. Dziwna strasznie ta laleczka jest. To tylko zabawka? No ale to U F O, oni ją specjalnie tak zrobili taką. To nie moja wina akurat. No i klasa, dobra. Tu są części na Kersiu, Kerfusia Omega. Dobra, co dalej? Eee, a więc tak, co udało nam się zdobyć? Mamy tak zwane... Mm, o to, tak? Czy elbow, knee joints i ball joints to jest to samo? Czy to jest ball joints, a elbow i knee joints to są coś innego? cztery, cztery, osiem, osiem. Ej, to jest to chyba. Ty, to jest to chyba. Czy nie? Pytam, pytam, no, bo nie wiem, czy to jest kwestia tłumaczenia. To dwie inne rzeczy? Oj, to niedobrze. Ej, to czekaj, to dlaczego dostałem dwanaście? No dobra, elbow i knee joints i elbow i knee joints. Ej, ale tak szczerze, to ej, to zrobienie tego Kerfusia Omega to aż tak dużo mi nie zajmie. Z tego, co widzę. Znaczy, no chyba, że zdobycie kolejnych części będzie cięższe, bo tak. Znaczy kasa, kasa też będzie problemem, bo będzie trzeba zabić tego Kerfusia, który tu jest. Ale ogólnie to nie jest aż tak skomplikowane. Bo tak, plastic, metal i electronics to jest coś, co będziemy mieli z yy, skrzyń, które rozwalimy. Ball jointsy już mam. Yy, radioaktywnej kapsuły nie mam. Yy, kamerę się kupi. Omega moduł też mam. Także to jest. To teraz gdzie jest Romeo? Fenced area inside the buildings. Tego nie kumam. Gdzie to jest? To jest trochę mało dokładne, bo ten cały obiekt jest jakby obudowany z tą, jak to się, tą siatką. Czy to było tam, gdzie była ta lampa, w której ja byłem? I co było restricted area, czy coś takiego? A, czekaj, tam gdzie transformator... Tam gdzie transformatory? Co ty gadasz? No bo ogólnie... A, I will take care of the... No dobra, no to czekaj, bo to mamy, to mamy, także te, dwa, te dwie rzeczy jeszcze zostały. I will take care of the radioactive core by myself. It is too dangerous to keep around and it is bad for the environment, so meet me at our office.
Our office. Niemniej przyszedł czas na mnie. Dzisiaj krócej ufoki, bo też krócej odpaliłem je. Dziękuję serdecznie za dzisiaj i do usłyszenia. Dziękuję i dobrej nocy życzę.